Witajcie w Holokronie. Dzisiaj słów parę o jednej z największych stacji kosmicznych w galaktyce, którą z łatwością można porównać do takich potęg jak Gwiazda Śmierci czy Starkiller. Poznajcie stację Centerpoint. Materiał należy do legend. Zapraszam. Stacja Centerpoint, znana kilikom jako Koloralog, czy też ściągacz światów, była starożytną stacją kosmiczną, która była zdolna do przemieszczenia całych planet za pomocą promieni ściągających. Została stworzona przez kilików z roju Turut około stu tysięcy lat przed rokiem zerowym. Tym samym mamy do czynienia z jednym z najstarszych znanych artefaktów wykonanych na polecenie architektów. Stacja została jednak odkryta dopiero za czasów wojen z Yuuzhan Vong. W czterdziestym czwartym roku po bitwie o Yavin Raynar Tul, Lubaka i Tekli spotkali się z Ulem Turut z rasy Kilików. I właśnie tam młodzi Jedi poznali historię stworzenia pradawnej stacji i to za pomocą mocy. Rój Turut wraz z dziesiątkami innych uli stworzył Centerpoint pod kierunkiem syna i córki, których Kilikowie znali jako architekci. Przyłączając się do umysłu roju, rodzeństwo dało Kilikom siłę w mocy, by wypełnili ich projekt. Używając nowych możliwości, Kilikowie wydobyli i wytapiali rudę z asteroidów, a także przemieszczali się w przestrzeni bez żadnych innych środków napędu. To odkrycie obaliło wcześniejsze spekulacje wielu gatunków, że Kilikowie po prostu wchłonęli jednego z projektantów stacji Centerpoint do swojego zbiorowego umysłu i sprowadzili pamięć o stworzeniu obiektu do wspólnych wspomnień. Ta teoria była połowicznie prawdziwa, bowiem projektem faktycznie kierowało wspomniane rodzeństwo. Gdy zadanie zostało ukończone, niebiańscy opuścili umysł Ula i zabrali ze sobą dostęp do mocy. Eony przed ustanowieniem Republiki stacja Centerpoint była używana do przenoszenia planet systemu koreliańskiego, Korelii, Selonii, Drala, Talusa i Tralusa do ich obecnych lokalizacji. Po tej pracy struktura pozostała w punkcie między dwoma światami, Talusa i Tralusa, i generowała energię z ich projektorów studni grawitacyjnych. Kiedy Korelianie badali przestrzeń kosmiczną i ich system, odkryli również, że stacja Centerpoint znajduje się tam od zarania dziejów. Mimo że studiowali ją i zamieszkiwali, stacja pozostawała dla nich tajemnicą o nieznanym przeznaczeniu. Nigdy nie ustalono, czy stacja została stworzona do zamieszkania, jednak nikomu to specjalnie nie przeszkadzało. Oświetlone i dość ciepłe środowisko szybko zostało zaanektowane przez Koreliańczyków i stacja zaczęła być traktowana niczym planeta. Koloniści od pokoleń zamieszkiwali stację wraz z domami, parkami, jeziorami, sadami i polami uprawnymi, tworząc tak zwane jaskiniowo. Podczas kryzysu koreliańskiego w osiemnastym roku po bitwie o Yavin odkryto, że unikalny system wiązki, który posiada stacja, może być użyty jako broń.
I to nie byle jaka, ale broń, która może przesuwać całe ciała niebieskie, czyli na przykład niszczyć gwiazdy. Potencjał broni był więc bliski do tego, który oferował pogromca słońc. W tym kryzysie Trakan sal-solo zamierzał wykorzystać stację do zmuszenia całych systemów gwiezdnych do poddania się i przywrócenia systemu imperialnego. Po wielkiej bitwie, która wstrząsnęła systemem koreliańskim i prawie pogrążyła Nową Republikę, tak zwany spisek gwiezdny został zażegnany. Wiele lat później, podczas wojny z Yuuzhan Vong, Anakin Solo odmówił użycia stacji Centerpoint do zniszczenia całej floty Vongów w bitwie o Fondor, więc zamiast tego zrobił to Trakan sal-solo. Niestety jego strzał nieco chybił, co spowodowało zniszczenie nie tylko połowy floty Yuuzhan Vong, ale prawie trzech czwartych sprzymierzonej floty Hapanów. W czterdziestym roku stacja Centerpoint została ponownie użyta jako broń, ale tym razem to Koreliańczycy sięgnęli po jej możliwości. Stacja w tym czasie była dowodzona przez robota, którego zaprogramował sal-solo, by maszyna sądziła, że jej panem jest Anakin Solo. Ben Skywalker był jednak w stanie wyłączyć stację, a tym samym przerażająca broń została unieszkodliwiona. Planowano nigdy więcej jej nie używać, była bowiem zbyt potężna. Niestety, mimo uszkodzeń, jakich doznała stacja, Centerpoint ponownie zaczęła działać. Broń została wystrzelona z inicjatywy premiera Pięciu Światów, Sadrasa Kojana, aby zniszczyć Jacena Solo i drugą flotę Sojuszu Galaktycznego. Solo zdołał przeżyć szturm, choć druga flota nie miała tyle szczęścia. Później wrócił do Centerpoint na czele grupy zadaniowej, aby przejąć stację i wykorzystać ją przeciwko Konfederacji. Widząc, że równowaga sił znacznie przechyli się na korzyść każdego, kto posiada ogromną, niszczycielską siłę stacji, wielki mistrz Luke Skywalker i nowy zakon Jedi przeprowadzili nalot na stację, aby w końcu ją zniszczyć. A trzeba pamiętać, że kiedy Luke Skywalker rusza atakować jakąś stację, to już wiemy, że będzie grubo. Potężny impuls grawitacyjny zdetonował stację, usuwając wszelkie ślady enigmatycznej struktury systemu, zabijając wszystkich na pokładzie i niszcząc niezliczone statki w promieniu wybuchu. Chłopak z farmy ma rozmach, to trzeba mu oddać. W wyniku tego wydarzenia miejsce zwane jako stacja Sinkhole przy otchłani zaczęła działać nieprawidłowo, co ostatecznie pozwoliło na uwolnienie się Abeloth, ucieleśnienia chaosu i potężnej istoty ciemnej strony. Ale to już inna historia. Słów parę o samej konstrukcji stacji. Stacja Centerpoint miała prawie trzysta pięćdziesiąt kilometrów długości i sto kilometrów szerokości. Składała się z kuli o średnicy stu kilometrów oraz dwóch masywnych walców o długości około stu dwudziestu pięciu kilometrów osadzonych na obu biegunach kuli. Stacja wirowała wokół osi przechodzącej przez środki walców i dwa bieguny kuli. W jej wnętrzu założono później wspomniane miasto jaskiniowo. Znajdowała się tam ogniokula, czyli sztuczne słońce będące reaktorem.
Jaskiniowo okazało się później czymś w rodzaju zasobnika energetycznego do broni o nazwie Gwiazdogrom, potężnego repulsora, będącego w stanie wysyłać wiązkę energii repulsorowej o tak dużej mocy, że mogła wywołać reakcję łańcuchową wewnątrz Słońca i doprowadzić do wybuchu supernowej. Jeżeli jesteście ciekawi innych wielkich maszyn zdolnych do takiego zniszczenia, to polecam wam odcinek pod tytułem Maszyny Zagłady, który kiedyś pojawił się już na kanale. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję wam za oglądanie. Proponujcie tematy odcinków w komentarzach. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli materiał wam się podobał. Uszanowanie dla patronów oraz archiwistów Holocronu na YouTube. Niech moc zawsze będzie z wami. Odcinek powstał dzięki wsparciu następujących patronów. Dziękuję wam i niech moc zawsze będzie z wami.